Pozytywne nastroje towarzyszą nam dzisiejszego popołudnia w Koninie. Za nami losowanie Ligi Mistrzyń 2016 UEFA Women's Champions League 2016. Z nami prezes, a zarazem trener Medyka POLOmarket Konin, Roman Jaszczak. Trenerze, za nami losowanie, grupa czwarta, Medyk POLOmarket Konin kontra Olimpia Kluż, Rumunia, Parnu, Estonia i Breżnica, Montenegro. Ta Olimpia się wyśniła.
No tak, nie ukrywamy, że bardzo nie chcieliśmy trafić na takie zespoły jak FC Zurich Frauen, czy Standard Liège, czy nawet Big Kazygrów, bo tam są duże pieniądze i w tej drużynie gra bardzo dużo czarnych zawodniczek i nie chcieliśmy tej drużyny i wybór był niewielki, albo Olimpia Kluż, albo Spartak Subotica, ponieważ trzy pozostałe czy cztery pozostałe drużyny z pierwszego koszyka są organizatorem również turniejów kwalifikacyjnych. No i myślę, że tym razem musimy powiedzieć szczerze, że to losowanie nie było najgorsze. Natomiast od razu chciałbym powiedzieć, że nie wolno lekceważyć żadnego przeciwnika i ani tego z pierwszego koszyka, ani z trzeciego czy z czwartego koszyka. Medyk w pierwszym turnieju 2 lata temu pojechał do Sarajewa, był z trzeciego koszyka i wygrał ten turniej i to gładko, bo przypomnę, że pokonaliśmy mistrza Finlandii 7-0, czy Sarajewo 3-0, czy ten najsłabszy zespół 10-1, czy nawet 11-1. Także lekceważyć nie wolno żadnego przeciwnika. Na pewno się starannie będziemy przygotowywać. Mamy opracowany plan przygotowań, nic nie zmienimy na pewno i zrobimy wszystko, abyśmy i my, i kibice w Koninie mieli powody do satysfakcji z awansu do 1/16.
Między 23 a 28 sierpnia zapraszamy bardzo serdecznie tutaj do Konina. Mecze będą oczywiście tutaj przez nas transmitowane na żywo, ale mamy nadzieję, że dużo kibiców się pojawi, żeby dopingować tutaj naszą drużynę.
No, w tym roku mamy troszeczkę handicap, ponieważ co roku te turnieje odbywały się między 8 a 14 sierpnia. Były tu w zeszłym roku w Koninie ogromne upały. No, w tym roku UEFA przeniosła to o 2 tygodnie wyżej. Spotykamy się między 23 a 28 sierpnia. Jest szansa, że takich upałów nie będzie, że wszyscy będą już po okresie urlopowym i tym razem, tak jak w tamtym roku, zasiądzie sporo kibiców na trybunach Stadionu Miejskiego w Koninie.
Nie może was tam zabraknąć. My będziemy, wspomniałem, transmitować te spotkania na żywo, to zawsze na żywo obejrzeć, dopingować najlepszą drużynę w Polsce w walce o jak najwyższe cele w europejskim czempionacie. Zapraszamy bardzo serdecznie.
Ja również zapraszam.